Dzień dobry, witam Was Wyspa Skarbów Start. Przepraszam, że tak długo mnie nie było.
Ale Dominik zrobił sobie ferie. Na ferie wyjechał i dzisiaj ma do Was coś do pokazania.
Czwarta gazetka.
A, a raczej czwarta seria.
Super.
A która to już gazetka, to nawet nie wiemy. Piszę gdzieś, która to gazetka, pokaż. E, może jak to odpakujemy, to tutaj gdzieś będzie pisać, która to już jest gazetka.
Yy, chwila, na chwilę zniknę. Yy, przerwa musiała być na nożyczki, bo nie przygotowaliśmy się.
Tak, musieliśmy nożyczki znaleźć. Chyba to nic nie da, jak obciąłeś, bo dalej jest zamknięte. Z tej strony tu, tu Dominik. O, tutaj.
Mogę?
O, czekaj. Uwaga na moje palce. No.
I uwaga na gazetkę.
No oczywiście.
Tak myślałem, że to będzie we woreczku. A to strzela ten pojazd. Patrzcie.
Ale fajny woreczek na Super Zingsy, takie przenośne.
Ale najpierw otworzymy.
Super.
A co jak będzie najzacy?
No zobaczymy.
Bo ja już wyczuwałem i myślałem, że będzie naj... Ajajaj. To nie jest najzacy.
A co tu tam mamy fajnego? O, tego akurat Zingsa już mamy. To jest zaparzacz do herbaty? Czajnik? Daj mi go na rączkę. Zobaczmy.
Mikser chyba.
Mikser.
Chyba.
Hmm. Taki czajnik to jest.
Kurczę. Patrzcie. No i na skrzydła się naciska.
I to tak strzela. Tym oto tutaj, o, gdzie to jest? Krążkiem.
Trybik.
O, jeszcze jeden Zings? To były dwa?
No.
O.
Jeden widoczny, drugi nie. Bo był przesyt.
Mhm. A to nie jest trybik, to jest scyzoryk.
A no.
O, taki oto scyzoryk. Z różnymi opcjami. A w środku mamy oczywiście komiks.
Więcej komiksów. Więcej komiksów.
Mhm.
Tu mamy przedstawienie składów.
No. A, a te pojazdy potrafią wystrzeliwać.
Jakie są. O, taka walka pojazdami.
Ej.
Kolejni bohaterowie.
Kolejni. Co tu jest?
Oczy. O, co to jest?
Kołdra.
Nie, no on jak ogień wygląda. Lodowe mury to są. Hmm.
Y, jakbyś nie wiedzieliście, no to czwarta seria ma w jednej drużynie są dwa. Jeden zły, drugi zły. Albo jeden dobry, drugi dobry. Ale walczą ze sobą. O.
O, tu są właśnie przeciwnicy pokazani.
Ale tacy nie mają.
O, na przykład lodówka ma przeciwnika loda.
Poluny.
Tak zabawnie.
A wiecie, a pokazać wam, których ja mam?
No, pokaż. Których już mamy z czwartej serii. Lodówkę oczywiście. Tych dwóch. Tych trzech nawet, tak. No i nie wiedziałem, że tu masz znak stop. I patelnię masz. Super.
Ale tych na pewno nie mam.
O, i tego jeszcze masz, prawda? Tego zielonego tutaj.
No mówiłem.
Tak. Słucham cię, Dominiczku.
I mogę ci coś powiedzieć na łóżko?
Na łóżko? No pewnie. Zaczekajcie.
A zapomniałem wam o czymś z tych powiedzieć. Jest mam kleja i taśmę.
Tak, klej i taśma Dominik już też ma. Tak, to dzisiejsze zingsy.
A, a gdzie jest tu wzorek? O tu.
Scyzoryk. Pokaż, tu jest dzisiejszy scyzoryk właśnie.
Mam już dwa scyzoryki.
Tylko że w innym kolorze. I zielony, i czerwony, tak? Czy masz dwa czerwone?
Dwa czerwone.
Nie masz zielonego.
Nie.
Mhm. A dalej mamy tutaj... Co tam lodówka? Lubić jeździsz na łyżwach?
Bo umie robić lód.
Nie chcę wam niczego zdradzać. Chyba na samym końcu będzie ciąg dalszy nastąpi.
Na pewno. Tutaj mamy pokazane blaster.
O!
O!
Odkurzacz mam jeszcze i tego.
Dwóch na jednego to jest to, co Dominik mówił, że w parach teraz już walczą.
O nie, nie tu.
A tu dalsza, dalsza część komiksu.
Komiksy.
Różne zestawy uzupełniające swoją kolekcję.
Tutaj jest wszystko pokazane.
O, co to za złoty turbo?
On też potrafi strzelać.
Blaster Jet Gold. No pięknie.
On też potrafi strzelać.
I on jest ultra rzadki.
Ej! To do tego strzelania.
Do tego strzelania, no widzisz. Super. A ja jeszcze muszę zobaczyć. Oprócz tego, żeby śledzić na YouTubie, gdzie tu pisze, która to jest gazetka, które wydanie. Nie piszą takich rzeczy. To ciekawe. Hmm.
Dla trzyletnich nie.
No, dla takich całkiem maluszków nie, bo tu są małe części. Na przykład, o, takie małe zinksy, albo te kółko jeszcze mniejsze od zinksów.
Albo też coś strzela.
A małe dzieci niestety takie rzeczy lubią wkładać do buzi.
A co to jest?
A to jest znak taki jakościowy.
A ten?
Ale ten znak nawet nie wiem, co to znaczy.
A to?
A to jest jakiś duży zinks.
Nie, to jest czapka! A to rękawicka!
No, to na zimowe czasy. Czapka i rękawiczka.
A ja myślałem, że to jest poduszka wcześniej.
Ha, ha, ha. Bardzo zabawne. To tyle by było z tego magazynu Super Zings serii czwartej.
Chwila, bo jeszcze coś muszę sprawdzić. Tam też go widać w środku.
Oj nie. Ja coś tam widzę. Nie uwierzycie. Z ostatniej chwili Kaboom City zostało zniszczone. SuperZings opuszczają Kaboom City. Co ty, Dominik, na to? Straszna wiadomość. Oj, co to się stało, to chyba się dowiemy z tego komiksu. Dzisiaj wieczorem przed spaniem.
Dzień dobry.
To by było chyba na tyle, Dominik, z tej gazetki, co?
Do widzenia.
Do widzenia wszystkim.
A, chwila.
Do zobaczenia z SuperZings na Wyspie Skarbów.
Out. Start!
Pa, pa!
Pa.